Hej, halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony znów Mth po dosyć długiej przerwie. I cóż, jesteśmy na mapie, niby zwykła mapa, nie, żartowałem. Tak bardzo śmieszne, hehehe. A konkretnie jest to Epic Jump Map. Tak, stwierdziłem, że czemu nie, poczekajcie, bo to wolę póki co na Peaceful, bo zaraz będę biegał i mi życie pewnie zejdzie całe i tak się to skończy. Tak, nie wiem gość sam czemu mu się tutaj generowało, no ale kij z tym. Jej. Minecart. Wolę wziąć więcej, bo się boję. To wezmę wszystkie, co się będę. Dobra, i ludzie, słuchajcie, wiem, że dawno nie było filmów. O fuck. Ale gówno. Wiem, że to moja wina. Ale też nie całkiem moja, bo cóż, mój komputer nie zawsze chce działać tak, jak powinien. Czyli coś odpieprza i się buntuje. I mówi, nie, dzisiaj nie działam, bo się przegrzałem. Mimo że jest zima. No ale dobra, cóż. Nie będę jakoś póki co bardzo się na niego gniewał, bo jeszcze w ogóle... Bo jeszcze w ogóle przestanie działać i potem będę, kurna, zostanę bez komputera. Co byłoby wielką krzywdą dla mnie i całej ludzkości. Tak. Ale cóż, dobra, już tam się jakaś mapa powoli generuje, więc zaraz sobie będziemy skakać, tak? Pokażę wam mojego beznadziejnego skilla w parkurze. Tak. No to zwykła tabliczka bez niczego. Okej. Okay. Fajnie. Dobra, i cóż, idziemy od razu z parkurem. Co? Czemu tu nic nie ma? Wydaje mi się, że tu powinno być coś napisane, no ale... Okej. Ej, what the fuck, <laughs> czekajcie. Czemu tu nic nie ma napisane? Dobra, robię krótkie cięcie, może jak jeszcze raz wczytam save'a, będzie działało. Okej, już jest. Żeby nie niszczyć żadnych bloków. Tylko czerwoną, zieloną i białą wełnę, okej. Wełna, zielona. <laughs> Limonkowa to nie jest zielone, spoko. Aha. Face, super. Okej, czyli takie kolory mogę niszczyć, okej. Oj tam. Żebym nie zabierał rzeczy z dispenserów. I właśnie, jak wpadłem teraz do wody, to muszę znowu tam wskoczyć, żeby tu wskoczyć? Chyba nie.
A, gastiry muszę zbierać. Pewnie jak zwykle nie będę ich zbierał, albo nie będę nawet zauważał, kiedy je minąłem. O, wezmę sobie. Turu, turu, tu. The fuck, serio. Pro MTH skill w parkour. Boże, powinienem zrobić w sumie sobie serwer na tym i zrobić to z Lokim, ale znając nasz trolling, to byś, wiecie, ani jeden klocek by nie był przeskoczony. Chyba że niechcący ktoś by kogoś zepchnął. Dobrze. Tu, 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 jej. O, i to jest limonkowa wełna i takiej nie mogę niszczyć. Podejrzewam, że właśnie mijam kilka skrzynek, ale fuck it. Tu, tu. Jestem. Nic tam nie było, nic tam nie było. Właśnie, białą wełnę mogę niby niszczyć, no ale cóż. Chyba jeżeli to jest podłoże, to nie bardzo ją mogę niszczyć. Tak jak tutaj. O, jedzenie. Nie doskoczę tam. No nie? Ta, nawet nie skończyłem. Put the lever on the diamond block, no problem. Tylko jak znajdę dźwignię. Aha, okej. To co to? Checkpoint. Super. <clears throat> No ale teraz to zjebałem. Co jest? Shift mi coś lami. O, skrzynia. A, okej, dobra. To stamtąd przyszedłem. Fail. Jej. Prawie jak achievement get. Super. Nie ma tu żadnej przypadkiem skrzynki? Chyba nie. Jej. Miałem trafić, a nie uderzyć w to. Checkpoint. W ogóle tak, planuję zrobić... Uff, się bałem, że nie trafię. Planuję sobie zrobić coś, czy taką serię, ale tamtą to już raczej seria jak serię, no tak jak to, czyli nagram parę odcinków po prostu z tej mapy. I chodzi mi o mapę Mario Bros. To jest śmieszne strasznie. Znaczy, może nie tyle śmieszne, to po prostu mapa, ale fajnie zrobiona. Tak, SKKF ją robił i tak ją zobacz.
The fuck? Ale dźwignia. What the fuck? Co to było? Tak, u SKKF-a ją zobaczyłem i cóż, no to chyba chodzi, że jeżeli ktoś ją zrobił, to czemu ja miałbym niby jej nie móc robić? Gdy ona mi się podoba, jest moim zdaniem fajną mapą i dzięki takiemu SKKF-owi poznałem tą mapę i cóż, mogę sam się na niej spróbować. Trochę to głupio brzmi. No ale mniejsza z tym. W ogóle to jest pierwszy filmik w nowym roku, więc najlepsze życzenia noworoczne, tak. Wiem, że minęło już kilka dni, pewnie ponad tydzień. No ale cóż, lepiej późno niż wcale. Cóż, tutaj jest coś ciekawego? Chyba nie. Yeah! Checkpoint room. The lime and place it on glowstone. A, czyli muszę znaleźć kilka tych. Okej, no spoko. Magic. Black magic. Przecież to i tak mi nic nie zrobi. Fuck! Chyba o to chodziło. Że niby jak spadnę, to mnie to TNT miałoby zabić, te? No ale cóż, moim zdaniem fajna mapa. Cóż, jeżeli nie masz skillu w parkurze tak jak ja, to też można niej spróbować. Kurwa, co ja mam z tym spróbować dzisiaj, Jezu. W ogóle znowu nie pamiętam, o której zacząłem nagrywać i cóż, nie. Ale pewnie nagram całość pod rząd, żeby było łatwiej. Chociaż chyba, że nagram, to wrzucę jedną część, żebyście już mieli. Chociaż nie wiem. W ogóle i tak teraz się, cóż, mimo jak się rozpoczęło... Odkąd SKKF uruchomił, czyli od 2 dni chyba skwadratową masakrę, to cóż. No to teraz będzie spam tamtym, więc będziecie raczej mieli co oglądać. Dobra, jest. W sumie mógłbym nawet tam skoczyć do tego, ale nie. No jak nie, jak tak, kurwa. Bo mój skill jest oczywiście słaby. W ogóle kupiłem sobie Far Cry'a trójkę, ale jest pewien z nim problem, gdyż na moim komputerze nie działa najlepiej, gdyż mój komputer się przegrzewa w chuj i nie mogę grać u siebie i gram u siostry. Tak, to jest śmieszne, że siostra ma lepszy komputer od brata. The fuck. No cóż, no niestety, ale muszę przyznać, że gra jest mega. Najprawdopodobniej ją zaraz skończę, więc cóż. Raczej nie będę z niej nagrywał materiału, bo nie...
Jej. Tu, du, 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 du. Taki to prawie, że był. Taka to piękna muzyka. I gdzie teraz? Teraz tu. Skrzynia. Ale to będę mógł tak w drodze powrotnej, o ile nie zapomnę. A tak znając mnie zapomnę. Dobra, nie zapomniałem. Idę po skrzyni. Tu też jest, tu nie ma. Cóż, powinienem chyba potworki włączyć, no nie? <laughs> Śmieszne, kurwa. Kazali mi tu to wziąć, żebym tylko mógł się tam tepnąć. Bo szczerze mówiąc bałem się, że spadnę. Okej, to wybijamy. No cóż, pomysł muszę powiedzieć, że po raz pierwszy, mimo że już dosyć na wielu mapkach grałem, to pomysł po raz pierwszy widzę taki, żeby znajdować klocki, czyli taki lekki puzzle. Fajnie. Może, nie wiem, pewnie bardziej słyszycie pewnie bardziej słyszycie, jak stukam myszką w blat biurka niż jak klawiaturą, ale to też taki taki rytm, kurde, wybiłem. Już nie odpala się za żadno TNT jak na początku. <laughs> Więc... Super. To mi wyszło. Tu jest ten checkpoint, tak, tak. Chciałem powiedzieć, że daleki to on nie jest, ale zapomniałem właśnie, że to jeszcze tam w górę. Skakuj, płyń. Jej mogę tak ten położyć sobie wagonik? Nie mogę. No, szkoda. Nie wiem po co, <laughs> szczerze mówiąc, ale czemu nie? A mapkę Epic Jump Mapkę Epic Jump Map poznałem od Mandzia, który tą mapkę przychodził z Blowem, mimo że też chyba nie całą. Znaczy nie wiem konkretnie jak tam było, ale tak poznałem ją od Mandzia, więc też mi nie piszcie, że ściągnąłem, bo tak ściągnąłem, Jezu. Nie rozumiem właśnie tego rage'u. Ktoś... Kurwa mać! Czemu ja nie? Ani razu nie zdechłem. Da fuck, jak ja mam teraz niby wyjść? Słodko. Mhm. Kurwa. Dobra, mam pomysł, mam pomysł. To powinienem wyciąć, ale nie chcę wycinać nic, bo nie będę musiał szukać tego momentu, a tego już mi się nie chce, wybaczcie.
I tak, jest teraz taka opcja. Gdybym zrobił sobie siekierkę i żeby zrobić to szybciej, to całe drzewo by mi ścięło, bo mam wgrany mod Treecapitator. Jakoś tak, wiecie, że ścina mi całe drzewo, bo oczywiście byłem zbyt leniwy, żeby ścinać takie wielkie dżunglowe drzewo. Kurwa mać! Co ja zrobiłem? Ja chciałem... Jezu. Ja to jestem ogarnięty jednak w tych swoich kurna działaniach. Ech. A, no, dziękuję. O Boże. Dobra, powinienem dać radę. A jak nie, to będę miał problem. Okej. Tarzan House, super. Tak wiem, że powinno się powiedzieć Tarzan, ale Tarzan brzmi śmieszniej, tak mówił mój ojciec. Dobra, w sumie skoro mamy już wszystkie jedzenie i tak dalej, to sobie możemy już włączyć łatefy. Łóżeczka. No okej, czekajcie, no to zrobię tak. I... Co jest? No okej. Chyba set wtedy nie wpisałem. Jej, Mth zna komendy. Super. Kurpski. Łow! Lol, przestraszyłem się. Lodówka. Ale faza. Okej, wiem, że nie mogę nic zabierać, ale nie powiedzieli, czy mogę, nie mogę sprawdzać, co tam jest. Okej, to chyba w koniec. No, pomysł fajny, chyba sobie sam coś takiego ogarnę. When I talk. Lol. Aha, czyli tamto to jest, to ma być creeper face. Okej, dobra, fajnie. Hyc. No i tu chyba miałem w ogóle wyjść, no ale cóż. Ale nie wyszedłem, he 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 he. Tu, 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 tu. I teraz muszę skakać po tym, żeby znaleźć glowstone. Co to jest? To locate thing. The fuck?
Co to kurwa było? What the hell? No ale okej, dobra, nie wiem. Po raz pierwszy, mimo że przechodzę tą mapę któryś raz. Bo mi się nudziło. Stwierdziłem, że nagram dla was, bo cóż. Bo tak. Jeput. Jeput. Ja to jest. Parkourowcem, co tam jest napisane? No okej. Przecież nie będę leciał, kurde, tam z powrotem. No to jest... No. Loki do mnie właśnie napisał na Steamie. Więc dajcie chwilę. No okej, już jestem, w międzyczasie tu wskoczyłem. Tak. Jej. Macie pozdrowienia od Lokiego. Zjem sobie coś. Chyba mnie choroba znowu łapie, bo czuję, że mam nos zatkany. Ja no nie powinienem iść najpierw do tej kuchni. Dobra. I co tu takiego ciekawego? Skrzynia, miecz lepszy, fajnie. I ej, w końcu jakaś łza. Hyc, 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 hyc. A! Kurwa, utknąłem. Dziękuję. Yeah. Need me just step on the play. Fuck you! <laughs> Ale pomysł śmieszny. Tak myślałem, że creeper wyskoczy. O Boże. Chodziło tylko o to światełko, tak? Fuck. Czekajcie, mam fajny pomysł. Mam bardzo fajny pomysł. Wypieprzę to, co mi nie jest potrzebne. Hej! Hyc, hyc. Mam lepszy miecz. Okej. Rush. Ej no. Myślałem, że jakieś creepery wyskoczą i inne jakieś takie dziwactwa. I znowu to! Co to jest? O kurwa, łucznik. No co to jest?
Jak fajnie. Hycy! O. Jej, jaskinia. O, skrzynia. Kamienny miecz, po co mi kamienny miecz? Czekajcie, może tu coś będzie? O, tu jakieś tajne przejście. W ogóle wiecie co? Chyba zaraz wyjdziemy z tej jaskini i zakończymy odcinek. O, żeż ty, kurwa. Co jest ty, babiloński? Fuck you, fuck you, fuck you, fuck, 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 no. Fuck! On tam dalej jest. Tutaj to się odbija, czy nie? Powinno. No strzelaj, złamasie, no. Dawaj. Strzelaj! No to nie. Oto szmata. Ty, ale ja zginę. No nie, nie zginę. Da, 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 da. Fuck you, fuck you, fuck you. Nie, proszę nie. Szybko, jabłko, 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 jabłko. Fuck yeah. O fuck. A, kij z nim. Kij z nim, kij, kij, kij. Ciekawe, co tam jest. <gasps> Para. Nie jestem samotny jak słodko. Więcej skrzyń za szybą. Okej, tam jakieś przejście, to jakieś inne takie dziwactwa. Jump 5 times on the pad to unlock the next level. O, ta kurwa. 5 razy? Sam se skocz 5 razy. Złama się. Kurwa. Chciałbyś. Chociaż w sumie. Nie żeby coś, ale tam wygląda, jakbym tam miał iść. No ale to zaraz, bo tam widziałem jeszcze jeden sekret. A już po tym sekrecie sobie zakończymy. Fuck yeah. To chyba tyle. Dobra, to już sobie wyjdziemy i zakończymy. W sensie ja się z wami pożegnam. Skleję to sobie i cóż. I zobaczymy się w następnym odcinku. Jej, zbieram rzeczy, zbieram rzeczy.
To jest po to, żebym tu sobie skoczył i tu, i tu, i tu, i bym spadł już. Tu. Kurwa! Kurczę, blade w czekoladę. Tak, dokładnie. Okay, tego nie chcę, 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 nie chcę. Nie chcę tropikalnego drzewa, ale płytkę naciskową sobie hehe tak zostawię. Ła, do. Śmiałbym się, gdyby to działało. Ale cóż, dobra, to ja byłem, jestem i będę. Ale kurwa, poetycko powiedziałem MTH. I zapraszam do następnego odcinka i nara.